Kanał Planszowo. Przygodziaki od wydawnictwa Dobry Pasterz. Unboxing. Przygodziaki jest to gra planszowa dla najmłodszego gracza. Mam ją tutaj właśnie dzięki uprzejmości wydawnictwa Dobry Pasterz, za co bardzo dziękuję i pozdrawiam panią Hannę, autorkę tej gry. Gra jest przeznaczona dla trzech do dwudziestu graczy, więc świetnie się nadaje na przykład w przedszkolach czy w jakichś dużych grupach, jak ktoś ma więcej dzieci. Jest to gra rodzinna z pewnym takim też przesłaniem. Wydawnictwo Dobry Pasterz ma całą taką serię gier planszowych opartych właśnie na motywach biblijnych, czy po prostu bardziej szczegółowo na wartościach chrześcijańskich. Co mamy w środku? W środku mamy takie oto elementy, które będą symbolizowały, jak rozumiem, różne postacie występujące w grze. Tak, i to będzie sobie można poskładać, dzięki czemu te rzeczy będą nam stały. Ok, zaraz zobaczymy, co dalej z tym można zrobić. Tylko sobie tutaj wcześniej, wstępnie przygotujmy, tak, to nie będzie nam potrzebne. Mamy krótką, yy, krótką instrukcję, yy, bardzo prostą na jednej kartce A cztery. Także gra jest yy, bardzo taka yy, no, kompaktowa. Mamy też taką reklamówkę. Mamy tutaj od Dobrego Pasterza Skarby Świętych. To już Skarby Świętych, tak patrzę, czy ja to przypadkiem... Tak, już Skarby Świętych. Możecie o tym obejrzeć film u mnie na kanale. Perły i Chwasty też bardzo dobra gra. Gloria Dei też super rzecz. Moc Słowa, bardzo interesująca gra biblijna. Tutaj Przyjaciele Świętych, to właśnie sobie tutaj patrzę obok, też będę ją prezentował. Dostałem także biblijnych wędrowców. Nie mam jeszcze obrazu pełnej łaski oraz tu są jeszcze, jeszcze gry multimedialne, które też można... Złoty pakiet gier biblijnych, ale to, to są multimedialne, tak? Dobrze, w każdym razie no, wydawnictwo się specjalizuje właśnie w tego typu rzeczach. I co my tu jeszcze mamy? Tu mamy takie całkiem bardzo sprytnie wymyślona, wymyślona wkładka.
zrobiona w ten sposób, że po pierwsze bardzo ładnie wypełnia pudełko, a po drugie nie jest płasko, tylko właśnie taką bryłę trójwymiarową tworzy, co też jest bardzo ciekawe. I tutaj sobie możemy otworzyć nasze pudełeczko. I jak rozumiem, tak, są standy. O, właśnie tego mi brakowało, się zastanawiałem, czy są, ale jak najbardziej są. Proszę bardzo, więc te nasze figurki będzie można zaraz sobie tutaj włożyć. Podobny sposób przechowywania gier mieliśmy, już Wam mówię, przypomnę sobie tylko tą grę. Ona się nazywała Moc Słowa, tak? Dobra, i słuchajcie, tutaj te, te nasze figurki. Tu mamy takiego, taką figurkę gotującą kota w wiaderku. Tu mamy starszą panią wspierającą się na lasce. Tak, tutaj co mamy? Jakiegoś faceta z grzybami. Tak. Kolejna rzecz, tutaj mamy jakiegoś, jakąś panią na rowerku i żongluje kolecz, kolorowymi kuleczkami. Jeszcze mamy pieska oczywiście. Mamy też, to raczej jest zajączek. I on ma marchewkę w rękach. No i mamy samochód rodzinny, tak? Nie ma kota. Dobrze, czyli to są nasze figurki. Natomiast sobie teraz zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Ok. I mamy w różnych przegródkach mamy różnego rodzaju karty, tak? Dzieci, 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 dorośli, dorośli, dorośli. Tak? Robimy przegląd rzeczy znajdujących się w bagażniku. Kto zabrał w podróż deskę do prasowania i klej do tapet. Ok, to jest jeden pakiet kart. Drugi pakiet, sobie to jeszcze tam w wolnej chwili dokładnie obejrzymy, ale na razie na razie robimy takie przegląd. Jaki nosi tytuł Twój ulubiony film, prawda? I tak dalej. To się zapoznamy z instrukcją, to będziemy wiedzieli też, do czego to służy. Tak, i mamy jeszcze karty środkowe pomarańczowe. Wjeżdżamy do tunelu. W naszym aucie nikt się nie nudzi. Cała rodzinka muzykuje. To są karty bonusowe. Karty są Dwustronne, tak? Dobrze. Słuchajcie, tak wyglądają komponenty tej gry. Yy, I fajne jest to pudełeczko, które pozwala nam to ładnie przechowywać. Nie potrzebujemy niczego więcej. To można sobie schować tutaj, natomiast te pionki można sobie jak najbardziej powkładać do pudełeczka. Też nie ma problemu, żeby to się ładnie przechowywało, nie zginie nam i, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, słuchajcie, tak wygląda unboxing. Zapraszam na kolejny filmy, gdzie przedstawię wam oczywiście instrukcję, będzie recenzja. Spróbujemy też zrobić jakąś przykładową rozgrywkę, która będzie pretekstem do tego, żeby sobie o różnych rzeczach porozmawiać. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.